Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Witam, dzień dobry, mamy już po ósmej, zdrowo. Ja dziś pospałem, bo trochę się przemęczyłem. Tutaj mamy owies i będziemy musieli go dzisiaj zbigbagować. E, pogoda piękna się okazało, już by Teksasu kurwa nie było. Tam jedzie Paweł, e, bo tam chce do silosów wsypać swoje zboże. To zabiorę tą, tą lawetę, żeby on sobie wjechał i, i będziemy coś myśleć, jak to zbigbagować dzisiaj. Ale chyba normalnie będę podjeżdżał do szyberka koparką, na widłach będę miał Big Baga i tyle. No co tu wymyślimy. No i ta talerzuwa musi iść w użytek już. Pasowałoby wymienić ten kurczę talerz jeden. Zaraz zadzwonię do Olki, czy ma. Bo tutaj to nawet to w ogóle śruba, tylko to szybko by się wymieniło tego jednego, nie? Tylko trzeba byłoby przemierzyć, ciekawe, czy są różne wymiary, tak żeby on się nie odznaczał jakoś szczególnie, że ten będzie wielki, a reszta wytarta. Może będzie coś w podobie. No i jutro ma pad, dzisiaj wieczorem w sumie ma padać, no i może po deszczu będzie lepiej talerzować, co? Mam nadzieję, że Forsz jeszcze da radę te ostatnie przysłuki zrobić, zanim zostanie rozkręcony. Yy. No i trzeba będzie przyczepę z Forsza odpiąć. W ogóle zadzwonię zaraz do tej oczyszczalni. Może to kurwa da się dzisiaj zawieźć w ogóle do tego, do czyszczenia i byłoby w ogóle z głowy, że nic nie trzeba big bagować. Tam koleżka sypie do, so, do silosów sobie. My tutaj kurczę pod podchody robimy już pod e, Big Baga. I zaraz będziemy to próbować otwierać, no. Przesypywać, magazynować, kurwa, później wiać. Jeszcze nie, ta czyszczalnia mi nie odbiera w tej chwili, nie wiem kiedy ja to będę mógł zawieźć. Przyczepę trzeba zwolnić, bo dzisiaj będzie koszona i sypana w nią, także Big Bagujemy. Tutaj będzie, tak podejrzewam, chyba dziesięć Big Bagów. No i o takim sposobem, jak widać zresztą. To przekipruję, to podstawi, tam odstawi, tu dosypię, tam przesypię. Ogień, kurwa, na tłoki. Mamy już dwa El Producto. Tak się udało nasypać. Jest jeszcze tego żytka trochę.
Nie mogę się dodzwonić do czyszczalni jak na razie. Sypiemy dalej. Owiec załatwiony. Dokończył już Kuba z kolegą. Tutaj ma, bo ja w tym czasie załatwiałem to. Jak widać, nowe tablice do Hondy. Jest zarejestrowana. Właśnie się tam robi ubezpieczenie. Będzie można wyjeżdżać, ale gaźniki jeszcze są niewyczyszczone. Ja zajmuję się na chwilę tym oto pojazdem pięknym. W zbiorniku taki żur, że no trzeba było to czyścić, żeby to chcieć, kurwa, żeby chodziło jakokolwiek. No i próbujemy za chwilę wlać nowego paliwa i to uruchamiać, nie? Bo już coś chodzić chce, ładowanie jest. Także zaraz będziemy słyszeć te cudo pewnie, tylko jadę po paliwo, po y, olej do piły i tego typu rzeczy. Jadąc po paliwo pokażę Wam tutaj pierwsze efekty. Pierwsze płyteczki wpadły. Będzie taki jasny kibelek. Tam już kable powyciągane do wentylacji. A ja jadę. Owiec mamy już wsypany w big bagi. Yy, no jeden jest na przyczepie. Teraz tak, czyszczalnię mam dopiero gdzieś na połowę yy, tego sierpnia możliwość przywiezienia. Także na chwilę obecną czystego nie będzie, ale można taki kupić jak chcecie. Za czysty ja chcę złoty trzydzieści trzy, za taki chcę złotówkę za kilogram. Jeżeli ktoś uważa, że chce za dużo, to zawsze można sobie kupić gdzie indziej. Ja nikogo nie namawiam. I jest możliwość wysyłki. Właśnie będę dogadywał sprawę, yy, ile będzie, jaki koszt jest za paletę, albo ewentualnie za yy, pięć paczek po trzydzieści kilogramów, bo do trzydziestu kilogramów można wysyłać normalną paczką i wtedy może wyjdzie lepiej jak na palecie, taniej, ale to będę wiedział dzisiaj, to dam znać. Jestem z powrotem, zresztą już jakiś czas temu. Słuchajcie, nie mamy prądu dzisiaj. Jest ciemno na naszym planie filmowym, ale pozwolę sobie otworzyć drzwi. O kasieleczkę już nie pytajcie, już za późno. I patrzcie, co tu się udało ustalić. Cyk. Diodka się świeci. Zgasła, ładuje. Czyż on kurwa nie jest piękny?
Trochę za dużo oleju mu wlałem. Ale niech się przesmaruje. Cholera wie, kiedy to ostatni raz chodziło. No mam taką ochotę się przyjechać, że aż mnie chuj strzela. Ale nie ma linek. Nie ma sprzęgła, nie ma ssania, nie... Gazu coś tam niby jest. Eee, no i kapcie. Co to są, dziewiętnastki? Dziewiętnastki. No to słuchajcie. Ja kupiłem dziewiętnastki do W S-ki, bo myślałem, że to osiemnastki zamawiam. Zobaczcie. Opona, dętka jedna, dętka druga, opona. Zakładamy zaraz i będziemy zjeździć chyba tym. To jest z dokumentami, można normalnie iść rejestrować. Nawet światło świeci. Teraz nic nie świeci. Oryginał. Jak on sobie będę przychodził tutaj, siadał na krzesełku, odpalał i będę się na niego patrzył, kurwa. Starczy. Pięknie. Idziemy zobaczyć za stodołę. Czemuż tego prądu jeszcze nie ma? Pszenżyta mam tonę do sprzedania. Chce ktoś kupić? Dla kur? Kubuś wozi tam do hali pewnie. Tu chłopaki do sobie do silosów rzucają i jest życie. Jest kurwa życie. Na podwórku. Cieszę się. A do tych paczek się jeszcze nie dodzwoniłem. Idziemy podczepić. Ostatni Big Bag wozi. Ale już się zaczyna tak o, przechmurzać. Przechmarzać. O kurde. Skręć w tamtym.
To teraz chyba wjadę przyczepą. Odczepię ją tu i forszita pod talerzówkę. Jak popada dzisiaj w nocy, jutro, to trzeba będzie talerzować. Aż się forsznik rozsypie. E, I Kuba jutro ma kopanie dużą koparką, to ja bym sobie w tym czasie talerzował na spokojnie. A to ciekawe urządzenie jest na hydrostacie. Powiem wam, że naprawdę ciekawe. Stiga. Może jadę sobie do kosza, kurwa, pod górę. Napadać. Dobra. Kuba przyjdzie, trzeba trochę odpocząć, wypić orężatkę, świeżą dostawę. Jest trzynasta. Posiedzimy pół godziny, pogadamy i będziemy chyba rozbierać Goldwinga. Bo kurwa zarejestrowany, ubezpieczony, a nie, nie można jeździć. No to, to, to jest już kurwa dopiero. O, może sobie tego odpalę na chwilę jeszcze, kurwa. No, Heniu. Nie można tak robić, kurwa, bo to się tylko niszczy. Ale weź nie odpal. Dobra, powiem wam tak, skoro on już chce, kurwa, palić, jeździć, a nie mam linek, to linki już załatwiłem. Jest komplet cały, który będzie dzisiaj u mnie na warsztacie już. Tato w ogóle stoi. A ja się wziąłem za koła. Co się okazało? Ta opona jest słaba, ale dętka trzyma powietrze. Wentyl był zły. To wziąłem i wymieniłem. Gumka już tutaj sparciała całkowicie. Porwała się. No a w przednim ucieka.
Jak się maszynką ruszy, to tu jest pod maszynki. Tak więc jestem właśnie, można by rzec, w trakcie ściągania przedniego koła. Jeszcze chyba dzisiaj się nim przejadę. Kuba zaraz po, on pojechał sobie jakieś tam kanapki kupić. Zacznie rozbierać Goldwinga. Te wszystkie obudowy i te gaźniki też dzisiaj na tym stole brudnym, upierdolonym będą rozbierane. Mamy już po szesnastej, a koniecznie chcę się tym przejechać. Właśnie wkładamy koło tylne z wymienioną oponą. Ta opona akurat przeszła z przedniego koła, bo była w idealnym, w bardzo dobrym stanie, może tak. Nowa dętka za to wpadła, a z przodu jest nowa dętka i nowa opona. To jest trzy zero zero, to jest trzy dwadzieścia pięć, dlatego ta poszła na tył. I co? I to, że komplet lineczek jest. Jak, za, jak powiedział, tak zrobił. Wy dzisiaj zrobimy tylko linkę sprzęgła, bo wszystkie inne linki na razie są popuszczane, one wszystkie są do wymiany, bo wyglądają jak wyglądają. Ale żeby się przejechać, to musimy założyć tą od sprzęgła, bo jest zerwana. A żeby ją założyć, trzeba zdjąć jeszcze dekiel. A tutaj już jest tak dostęp do gaźników. Trzeba jedną śrubę odkręcić, która się nie chce, nie chce pozwolić odkręcić. Wyciąga się te cztery krótce z dwóch stron i gaźniki na bok powinny wyjść. Cały taki, cały taki komplet zabudowany. I może to się też dzisiaj uda wyciągnąć, ale nie wiem. A tutaj przyszła paczka właśnie przed chwilą. Jest to folia do przyciemniania szyb. Będziemy w Władku przyciemniać szyby. Taki będzie efekt finalny. Kupiłem dużą rolkę, której jest trzy, to jest metr, metr pięćdziesiąt chyba siedem na trzydzieści metrów. No bo taką się lepiej opłacało, bo tutaj by poszło dwie rolki, które są yy, siedemdziesiąt pięć na trzy metry i za nie trzeba zapłacić byłoby trzysta złotych, a ta kosztowała czterysta chyba pięćdziesiąt. Jest trzydzieści metrów bieżących i jeszcze półtorej metra w górę. My będziemy wszędzie, kurwa, teraz mieć ciemne szyby we wszystkich samochodach, kurwa. Pierwszą jazdę trzeba nagrać. Kurwa, ten dźwięk ma wyjebany w kosmos.
Jakby w Znachorze! W Znachorze jeździ na takim kurwa, nie, on jeździ na tym... Piękne motocykle i piękne czasy z nimi związane. Świetnie się tym jeździ. Fajnie równo pracuje. To już jest kawał historii, nie? On nie jest do jazdy. On będzie stał. I pachniał. Jest po siedemnastej już, my dalej walczymy z tymi gaźnikami. Tu już mamy krótce odkręcone. Oto całość to jest takie zabudowane po tamte gaźniki z tamtej strony i to wszystko ma wyjść bokiem. I strasznie tutaj jest mało miejsca w tej chwili. Nie wiem, czy nie trzeba będzie rozbierać tego dalej, ale spróbujemy tak. Te krótce już nie trzymają, tutaj te, te wężyki zaraz odłączamy. Gorzej będzie z tymi linkami, żeby to zrobić przez właśnie brak miejsca. One dzisiaj jeszcze będą na stole, ale wy już tego nie zobaczycie dzisiaj, bo będę zakończał film, jest dwadzieścia po piątej. Starczy nagrywania, bo trzeba to jeszcze zmontować i wrzucić, nie? Jutro myślę, że już założymy nowe tablice i będziemy normalnie jeździć. Przez dzień zrobimy te gaźniki. Iżyk sobie stoi, deszcz pada już od jakiegoś czasu. <clears throat> Rzepak skoszony. Tak więc do zobaczenia w następnym, kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.